Hej, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj chciałem wam pokazać, jak gram w Topi Challenge. Obojętnie jakie, ale będę w nie grał. Mam nadzieję, że wasze, moje filmy wam się spodobają. Nie mam na co czekać. Przejdźmy do odcinka. Dobra. Jestem. Pokażę wam. Długo pracowałem, żeby to zrobić. Ale ogólnie jest super dla mnie. To jest mój ulubiony poziom ze wszystkich. Śpiewę tę piosenkę. Oto kliker. Robisz to. Mam nadzieję, że wam się filmik spodoba. I nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji. Jak chcecie, może być dzwoneczek, jak nie chcecie, nie musi być. Dzwoneczek i do powiadomień. A, to pił. To pił jedenaście. O kurde. On się serio bierze za Topiego. Ja też tworzę dla niego mapki, ale mam... Mm. Mm. Para, para, ra, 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 ra. Para, ra, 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 ra. <laughs> Nie umiem tego. Mam nadzieję, że lubicie mój kanał i te filmy wam się na moim kanale podobają. O kurde. Impossible. Impossible. Wife.
Nie wiem. Ale lecimy dalej. O kurde. Dobra, to jest World Harder Wave. A, trudne. Ale możliwe. Nie. To idzie tak dobrze czy źle? Pap. Congratulations! Zrobiłem to. I did it. Did it. Did it. Sixty-nine. Somewhere. Tu, tu, ru, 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 ru. Autoclicker, auto, auto, autoclicker. Chwila. Zgubiłem myszkę. E, nie umiem. Z N A, ale na autoclicker tylko to potrafię zrobić. O, F Sonic Blaster. Pobieramy pioseneczkę. Lecimy. Tu, tu, tu. Autoclicker jest super. Insane. Impossible. Wave. It's harder. No X L ki. X L, Tiny, o. To Challenge God. Sec- Secret Wave. By the way.
Autokliker. Nawet autokliker nie daje rady. O kurde, serio. Są takie jeszcze lepsze kolce. Dlatego to jest insane. Moi widzowie, ja to palcus. To ja musiałem przekulić czasem. Czemu ta liczba jest taka magicz... magiczna? Magiczna. Pa, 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 para, bara, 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 bara. Nie umiem, to jest trudne. To challenge easy jest hard. Przepraszam was, że będzie, jeśli, jeśli dzisiaj będzie krótki filmik dla was, a ja to robię na spięcie, już to mówiłem w tamtym filmiku. Ale jakby ktoś nie oglądał, to mówię. Low detail mode. Low detail. Low detail. Dobra, lecimy do następnej. Nie wiem, czy już to mówiłem, ale mam nadzieję, że wam się film będzie podobał. You beat me. You beat me. You beat me. Kurde, Reflex Master. Bum, brr, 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 brr. Hig. Co? Re. Tiny. High score. Nie to high score, high score, pan daj high score. A, to jest ten poziom, już w nią grałem.
Prawie. Jak lubię tę piosenkę, to jest moja ulubiona piosenka w sumie. Panda i High Score. Czemu nie mogę tej piosenki pobrać? O. Enjoy, dziękuję. Like, dobra, like. Ty. Nie! Czemu zginąłem? Ej, ja to muszę dzisiaj przejść. To będzie ostatni poziom, jaki dzisiaj będzie, jednak nie. Teraz robię, to będzie ostatni poziom, jeśli będzie nie. Dobra. To by chyba było na tyle z tego filmiku. Będę teraz was żegnał, no i to zrobię. Na razie!
Wstajemy, wstajemy. Szkoda takiego dnia. Pobudka, pobudka, która nastaje temu co? Wstawaj!